Cześć, witam wszystkich na dzisiejszym webinarze organizowanym przez Brief kropka p l i J U Agencję. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zadbać o wizerunek marki w trakcie pandemii i jak przełożyć to na sukces po. Tak naprawdę ostatnie tygodnie pokazały nam, że przenieśliśmy się w nową biznesową rzeczywistość, z którą musimy stanąć twarzą w twarz. To bardzo duże wyzwanie dla marek zarówno globalnych, jak i lokalnych, dlatego warto przeanalizować się, jak skutecznie komunikować się i jak odnieść sukces w najbliższej przyszłości. Porozmawiamy przede wszystkim o szansach dla Twojej marki i myślę, że każda osoba, która świadomie myśli o rozwoju marki, o działaniach wizerunkowych, znajdzie coś ciekawego dla siebie. Webinar będzie podzielony na cztery części. Najpierw, e, sprawdzimy, jak zmienił się sposób komunikacji dużych marek. W kolejnym kroku pomyślimy o tym, jak teraz skutecznie komunikować się z klientami, jak dbać o swój wizerunek, o tym, jak zmienić cele wizerunkowe w swoich kampaniach reklamowych i o tym, co marka powinna, e, zrobić, by dzięki tej inwestycji zyskać w przyszłości. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Jak zmienił się sposób komunikacji dużych marek? Wiele z marek globalnych mają przygotowaną strategię komunikacji, strategię marki na kilka lat do przodu. Mają też strategię kryzysową. Natomiast nasza obecna sytuacja jest bezprecedensowa i nikt nie spodziewał się, że wszyscy zostaniemy tak długo w domu, że wszyscy, e, tak będą musieli się dopasować do czynników zewnętrznych, również marki. Mamy więc szereg działań bardzo mocno wizerunkowych, inspirujących, wręcz emocjonalnych. E, Marka Volkswagen przygotowała film pokazujący bohaterów naszych czasów, czyli medyków, lekarzy, pielęgniarki, tych, którzy dzisiaj są dla nas najważniejsi. Krótki spot, bardzo emocjonalny, bardzo przejmujący, nieproduktowy i niesprzedażowy. Podobnie marka Frito-Lay, choć w tym filmiku pojawia się już element produktowy, natomiast na pierwszym miejscu stawia drugiego człowieka. Relacje międzyludzkie stały się nam niezwykle bliskie, zwłaszcza w ostatnich tygodniach, i marka też skupia się przede wszystkim, e, na ludziach. E, W ostatnim zestawieniu mamy markę IKEA. E, IKEA pokazuje, że trzeba odkryć dobrą stronę bycia w domu. I do tego przede wszystkim mogą nam posłużyć produkty marki IKEA. W tym spocie, bardzo dopasowanym do obecnych naszych, e, naszej rzeczywistości, mamy również element produktowy. Zdaję sobie sprawę, że większość z Was nie przygotuje nagle wizerunkowego, emocjonalnego filmiku, bo nie ma na to możliwości. W związku z tym można pomyśleć o prostych działaniach, takich jak na przykład marka McDonald's. Dla wielu marek logo jest rzeczą świętą, natomiast tutaj mamy bardzo symboliczne, e, działanie marketingowe, wizerunkowe. Pokazujemy, jak ważny jest dzisiaj dystans społeczny, że jesteśmy za to odpowiedzialni zbiorowo i tutaj taki krótki mechanizm, szybki mechanizm, natomiast, e, bardzo, e, wymowny.
Co się działo w komunikacji większości marek przez ostatnie tygodnie? Przede wszystkim królował hashtag zostań w domu. Praktycznie większość marek pokazało, że musimy być odpowiedzialni, że musimy zadbać o siebie, pozostać w domu. Niektórzy na tym skorzystali, inni nie. Niezależnie od celów sprzedażowych, tak naprawdę większość marek to komunikowało. To właściwie weszło na pierwszy plan. Tutaj przykład marki Rossmann, której akurat było to na rękę. Kolejny, kolejna komunikacja marki Rossmann. Już w maju mamy wejście z nową komunikacją produktową, z nowym key visualem, czyli tak naprawdę komunikacja poszła sobie dalej zgodnie z planem. Pojawiają się nowości produktowe, nowości sprzedażowe. Inny ważny element komunikacji marek to przede wszystkim podziękowania i wsparcie dla personelu medycznego. Mamy więc działania mocno oparte o P R i C S R. Mamy działanie Agaty Meble, która pokazuje wsparcie głównie finansowe dla konkretnych instytucji związane właśnie z walką z koronawirusem. I to są działania na szeroką skalę, natomiast wiele marek pokazuje też działania ważne dla społeczności lokalnych. Tutaj mamy przykład grupy Pamapol, która wspiera w województwie łódzkim, czyli tam skąd pochodzi marka, szpitale produktami, swoimi własnymi produktami. I tym wsparciem się też chwalą. Podsumowując, widzimy, że ta komunikacja, która dosięgnęła wszystkich, czyli zostań w domu, C S R, wsparcie dla medyków, jakby miało szerszą skalę. Zmienił się też sposób podejścia do komunikacji, ponieważ to, co dotyczyło produktu, to, co dotyczyło sprzedaży, przez pierwsze kilka tygodni było przesuniętych na drugi plan. Pojawiło się też wiele komunikatów o tym, że powinniśmy się wspierać w ramach domowej kwarantanny, no ale najważniejszy punkt to zmiana głównego kanału sprzedaży. Te marki, które mogły sobie na to pozwolić, postawiły rzeczywiście na online. Natomiast po kilku tygodniach, to już widzimy teraz, wprowadza się ponownie komunikację produktowo-sprzedażową, bo w końcu nasza marka powinna sprzedawać, więc o tym też nie powinniśmy zapominać. Marki globalne, natomiast chciałam też zwrócić uwagę na jedną z marek lokalnych. W moim rodzinnym mieście funkcjonuje wiele restauracji, natomiast ta restauracja myślę, że zasługuje na pochwałę ze strony marketingowej, ponieważ w ciągu praktycznie kilku dni zorganizowali sobie sprzedaż jedzenia z dowozem. No i co ciekawe, tak poprowadzili komunikację, że ma ona swój unikalny, bardzo fajny wymiar, przede wszystkim przez hashtag Ino w chałupie, lokalnie, zgodnie z gwarą śląską, natomiast myślę, że do grupy docelowej jak najbardziej trafia.
Widzimy, w jaki sposób marki, nie tylko globalne, ale również te mniejsze, lokalne, mogą się komunikować. Co najważniejsze, żeby komunikowały się skutecznie. I teraz zebrane kilka porad o tym, jak można wykorzystać pandemię w swojej komunikacji marketingowej. Przede wszystkim mamy dwa piony marketingowe. Jest pion reklamowy, jest to logiczne, że część z firm musiała wstrzymać budżety reklamowe, budżety mediowe. Natomiast marki nie chowają głowy w piasek i Wam też radzę, żeby nie wstrzymywać komunikacji swojej marki. To bardzo ważne, żeby utrzymywać kontakt ze swoimi obecnymi i potencjalnymi przyszłymi klientami. W zależności od tego, czym zajmuje się Twój biznes, czy możesz dalej funkcjonować, czy możesz sprzedawać, czy też wszystko zostało wstrzymane, trzeba dopasować go do potrzeb klientów i można o to zapytać klientów. Klienci chętnie nam odpowiedzą, chętnie wyrażą swoje zdania na temat Twoich pomysłów na rozwój marki, będą wsparciem dla Twojej marki. To bardzo mocno buduje relacje z obecnymi, ale też z przyszłymi klientami. Warto mówić wprost, warto mówić szczerze. Nie trzeba ukrywać, że ktoś sobie gorzej radzi, że planuje wprowadzić jakieś zmiany. Klienci na pewno będą dla nas dużym wsparciem. Tak naprawdę świadome komunikaty dla klientów są bardzo istotne. Empatia, spokój, ale też nadzieja na przyszłość. Ludzie bardzo mocno już teraz zwracają uwagę na wszelką panikę, na, na czarne scenariusze. Dziś możecie pokazać, że wasza marka jest gotowa, że wasza marka się rozwija dzięki klientom i przede wszystkim to komunikować. Na koniec przede wszystkim nie warto zapominać o produkcie. Produkt staje się ważny, dlatego też o ile było kilka tygodni przerwy, już teraz trzeba myśleć na przyszłość, czyli trzeba myśleć o tym, że marka ma sprzedawać. Nie jest też żadnym wstydem, by zainspirować się gigantami. Tam sztab ludzi pracuje nad marketingiem, dlatego jeżeli możesz wykorzystać coś dla swojej marki, myślę, że warto to zrobić. Coś, co jest bardzo istotne, to cele reklamowe. O ile mówimy o sklepach internetowych, które powinny sprzedawać, to tutaj właściwie cel reklamowy nie ulega zmianie. Wciąż sklep internetowy powinien mieć cel priorytetowy, jakim jest sprzedaż. Natomiast to dobry czas, żeby pomyśleć o tym, jak możemy komunikować się szerzej i jak tą sprzedaż zwiększyć. Przede wszystkim grupa docelowa. Precyzyjnie możemy dopasować grupę docelową, natomiast warto się zastanowić, czy przypadkiem nasza grupa w obecnych czasach nie poszerza się. W związku z tym warto wygenerować dodatkowy ruch w sklepie, który przełoży się nam na wcześniej nieplanowaną dodatkową sprzedaż. Komunikacja remarketingowa też jest bardzo istotna, ponieważ ludzie siedzą teraz bardzo często w domu, mają też wiele domowych przerywników. Warto też im przypominać, że rozpoczęli zakupy, że szukali jakiegoś produktu i mogą te zakupy z sukcesem u nas w sklepie dokończyć.
Co się dzieje, jeżeli dotychczas pro-, prowadziliśmy działania wizerunkowe, działania produktowe online, natomiast kierowaliśmy klientów do sklepu stacjonarnego? Tutaj trzeba pomyśleć przede wszystkim o zmianie swojego biznesu. Może jest to dobry czas, by w końcu uruchomić sklep internetowy. Tak naprawdę dzisiaj mamy sporo możliwości, by sklep uruchomić w kilka dni. Może to być zarówno profesjonalny, działający na własnym silniku sklep, ale też sklepy abonamentowe. Możliwości jest naprawdę sporo i warto przemyśleć, czy nie jest to dobry czas na taką właśnie inwestycję. Dodatkowo usługi online. Widzę z powodzeniem, jak część osób realizuje swoje kursy, kursy językowe, kursy sprzedażowe, taneczne, fitness przez internet. Usługi online, nawet jeżeli wcześniej nie miały racji bytu, dzisiaj są bardzo możliwe. Być może będzie to w przyszłości taka odnoga Twojego biznesu, która może nie będzie główna, ale zawsze będzie dodatkowa i będzie bardzo ważna dla Twojej marki. Wiele salonów kosmetycznych, fryzjerskich tak naprawdę od kilku dobrych miesięcy już, przepraszam, tygodni, ale za chwilę będą z tego miesiące, przestało funkcjonować, natomiast widzę, jak marki lokalne starają się bonami upominkowymi zachęcać klientów do interakcji, do tego, by, by kupowali, by byli razem z nami, by pomogli naszej marce, a to oczywiście przełoży się na sukces w przyszłości. O tej komunikacji nie wolno zapominać, bo to przekłada się na kolejny cel reklamowy, jakim staje się sprzedaż i lidy. Co jest jednak ważne w sprzedaży i lidu, i, i lidach w internecie? Otóż nie będziemy mieli sprzedaży, jeżeli nie odrobimy podstawowej lekcji, jaką jest ten minimalny wizerunek. Czyli nie będziemy mieć sprzedaży w internecie bez klientów, bez ich świadomości naszej marki. Jeżeli oni nie wiedzą, że ty chcesz coś sprzedawać w internecie, jeżeli nie docierasz do swoich klientów, czyli nie masz zasięgu, nie masz ruchu, to nie uda się też wygenerować ani leadów, ani sprzedaży. Dlatego jeżeli mamy te podstawowe rzeczy, jakim jest świadomość marki i zasięg, wtedy możemy dopiero celować w internecie w sprzedaż i lidy. Tak naprawdę, jeżeli mówimy o działaniach wizerunkowych, musimy się skupić na tym, jaka będzie nasza marka za kilka tygodni, za kilka miesięcy. I dlaczego warto komunikować się teraz, kiedy ludzie siedzą w domu. Tak naprawdę lockdown, który mamy teraz, ma całkiem inny wymiar niż parę lat temu. My teraz w domu mamy rozrywkę, możemy uprawiać sport, możemy być nawet na wirtualnym koncercie i spotykać się online ze znajomymi. To, że ludzie są w domu, nie oznacza, że nie robią zakupów, bo w pierwszych tygodniach kryzysu, pandemii tak naprawdę wszyscy nastawiali się na zakupy pierwszej potrzeby, czyli spożywcze, drogeryjne. Dzisiaj tak naprawdę ludzie są w domu i stale czegoś potrzebują, szukają wielu możliwości. Nawet jeżeli teraz nie kupują, nie robią większych inwestycji, to szukają w internecie. Planują swoje zakupy na przyszłość i tutaj ważne, żeby Twoja marka była odpowiedzią na potrzeby klientów. Jeżeli oni czegoś szukają, to Twoja marka jest na to odpowiedzią. Ludzie są bardzo aktywni teraz w internecie, więc warto też łatwiej teraz nawiązać z nimi relacje, nawiązać z nimi kontakt, zapytać ich o zdanie. I co ważne, jeżeli my teraz będziemy się komunikować, to kiedy skończy się pandemia, skończy się kryzys, nie będziemy musieli zaczynać od zera. Teraz po prostu łatwiej jest dotrzeć do swoich klientów. Później każdy będzie obiecywać promocję, obiecywać przyszłość dzięki swojemu produktowi, natomiast my już będziemy mieli swoje grono klientów. Nie będziemy zaczynali tego wszystkiego od zera, nie będziemy się musieli przepychać w masowej komunikacji promocji. Co powinno być inwestycją marketingową? Mamy kilka takich obszarów marketingowych, które kiedy dzisiaj, jeśli dzisiaj je zaczniemy w nie inwestować, będą dla nas procentowały w przyszłości. Social media, w zależności jaką mamy markę, to może być Facebook, LinkedIn, Twitter czy Instagram, natomiast media społecznościowe to są media, które, jak sama nazwa wskazuje, tworzą nam społeczność ludzi, ludzi zainteresowanych naszymi usługami, naszymi produktami. Tam ludzie są obecni, tam też powinna być obecna nasza marka. Kolejny punkt to content marketing. To, co mówiłam, ludzie szukają teraz w internecie, planują swoje zakupy na przyszłość i content marketing powinien być odpowiedzią na wyszukiwania ludzi. To są wartościowe treści, zarówno w formie mediów społecznościowych, w formie bloga, w formie recenzji, wpisów sponsorowanych w portalach branżowych. O tym trzeba pamiętać, to nam zostanie na dłużej i będzie wartościowe dla marki nie tylko teraz, ale w przyszłości także. Dwa zadania dla marketerów do odrobienia teraz, kiedy jest troszeczkę spokojniej dla marki. Strona internetowa lub też sklep. Strona, która jest zoptymalizowana pod wyszukiwarki Google'a, ale też funkcjonalna, intuicyjna dla naszych użytkowników i co wiąże się z kolejnym punktem, czyli S E O, pozycjonowaniem, ruchem organicznym. To są rzeczy, które, w które warto zainwestować, bo one zaczną procentować dopiero za kilka miesięcy. Wtedy, kiedy wszystko wróci do normy, nasza marka będzie już na to gotowa. I tak naprawdę, co nas może czekać za kilka tygodni, za kilka miesięcy, jest mnóstwo spekulacji, nikt tak naprawdę nie wie, co będzie. Natomiast już dziś możemy powiedzieć o tym, że Zachowania naszych konsumentów zmienią się najprawdopodobniej na stałe. Ludzie, kiedy będą mogli kupować coś online, na pewno to zrobią. Na pewno będziemy mieli przewagę zakupów internetowych nad tymi stacjonarnymi. Pojawia się też bardzo często już teraz świadomość marek, również tych lokalnych. Ludzie zaczynają myśleć o tym, od kogo kupują, co kupują i dlaczego. Wybierają świadomie. Dlatego warto e, zrobić to już teraz, warto teraz się komunikować, by nasz biznes, nasza marka była odpowiedzią na zmianę zachowań konsumentów w przyszłości. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania, zapraszam Was do kontaktu. Chętnie odpowiem, chętnie przedyskutuję temat komunikacji marki w internecie. Do zobaczenia.